Po dwudziestu jeden latach znów wielkie emocje w Warszawie związane z występem Legii w europejskich pucharach. Po dwudziestu jeden latach w siedemdziesiątym roku półfinał Pucharu Klubowych Mistrzów Europy, a w roku dziewięćdziesiątym pierwszym półfinał Pucharu Zdobywców Pucharów. Rywalem był Manchester United. trzydziesta szósta minuta. Jacek Cyzio i jeden do zera prowadzenie warszawskiej drużyny. Wszyscy czekali, liczyli na kolejne bramki, bo przecież w barwach Legii występował Wojciech Kowalczyk. Przypomnijmy skład Legii z tego meczu. Trenerem był Władysław Stachurski, a w bramce Robakiewicz, dalej Gmur, Czykier, Bąk, Pisz, Jóźwiak, Cyzio, Iwanicki, Modzelewski, Kowalczyk, Czachowski, Wójcik i Perzyk. Ale goście mieli jeszcze bardziej utalentowanych, a przede wszystkim skuteczniejszych piłkarzy. W Warszawie przeżyliśmy gorycz porażki. Cieszono się krótko, bo minutę po zdobyciu gola przez Cyzia bramkę strzelił Mc Clair i było jeden do jednego. Wydawało się, że Legia będzie w stanie jednak odnieść zwycięstwo w tym meczu. Nic z tego. Skuteczniejsi byli goście. Bramki, które zdobywali, zobaczymy. Kowalczyk, choć się starał, gola w tym meczu nie zdobył. Liczono, że może uda się Legii w rewanżu, ale odrobić stratę dwóch bramek z warszawskiego spotkania to było ponad siły. Legia w rewanżu zaprezentowała się jednak bardzo udanie. Zremisowała z zespołem Manchesteru na jego boisku jeden do jednego. To druga bramka, którą strzelił Manchester w Warszawie, a konkretnie Walijczyk Mark Hughes. Jeśli chodzi o rewanżowe spotkanie, to tego jedynego gola dla Legii zdobył Wojciech Kowalczyk. Angielska publiczność znająca się na futbolu żegnała brawami warszawski zespół. No cóż, na pocieszenie pozostał nam fakt, że przegraliśmy z zespołem niezwykle utytułowanym, mającym w swoich szeregach wielu znakomitych piłkarzy. Jak choćby Steve'a Bruce'a, strzelca trzeciej bramki, którą za moment zobaczymy. Na pocieszenie kibicom w Warszawie pozostał fakt, że Manchester United zdobył Puchar Zdobywców Pucharów. Finałowe spotkanie odbyło się piętnastego maja w Rotterdamie. Rywalem była Barcelona. Manchester wygrał dwa do jednego. Dwa gole dla Manchesteru zdobył Walijczyk Mark Hughes. Jedynego dla Barcelony słynny Koeman.